Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Tak, ostrz się aparacie. A ja wam powiem, że jako zostało mi troszkę mięska z niedzieli, tak, to dzisiaj zrobię sobie, a piesek już czuje, wyszyga. Zrobimy sobie fasolkę ala po bretońsku, tak. Ja sobie wszystko przygotuję. Tu mam warzywa, kiełbasę i fasolę, tak, że ja użyję fasoli w puszce, takiej z Heinza. A taką fasolę nie chce mi się gotować, bo to trzeba długo gotować, a jak wy chcecie, możecie ją gotować. Najlepiej z boczkiem, z liściem laurowym, z zielem angielskim. A ja zaraz wracam. Oczywiście zaprawka musi być, a jak? Piwerko. Jak już tu jestem, to pokażę wam, jak obrać czosnek. Tak, odcinamy tu kawałek, tu kawałek, a tu są dwa ząbki. Dobra, jeden ząbek. Tu odcinamy, tu odciąłem. Tak robimy. I teraz można łatwo obrać. Tak, widzicie? No, taki patent. No, jeden ząbek mi wystarczy, a drugi do czegoś innego zużyję. Pokroiłem już paprykę, jeszcze pokroję kiełbasę, pomidory i tak dalej. Tak, ja w międzyczasie wszystko pokroiłem. Załączymy sobie na taki średni gaz. O, niech to się grzeje. A my możemy wrzucać powoli wszystko. Wszystko, co pokroiłem po kolei. Papryka, kiełbasa, czosnek. O. <laughs> Dobra. Leci mi wszystko. Piesek zje. No, piesek, kiełbasa dla ciebie. Tak, ale sobie nie radzę. Przydałby mi się kamerzysta, ale nie jedz papryki. Proszę cię. Muszę mu wodę wymienić, bo tu papryka wleciała. Tak. Masz świeżo. Świeża woda. Piesku mój. Tak. To tu rzuciłem kiełbasę, paprykę, czosnek. Tak. Co dalej? Pomidory na koniec. Aha, cebula. Pokroiłem sobie cebulę. Wrzucam ją.
Tak, cebula. Może od razu wrzucę z przyprawy dwie kulki dam ziela. Tak. Psie, ty żyjesz tam? Zjadłeś tą paprykę ostrą, a to jest łagodna papryka. No. Dobra, to pauza. Dobra, otworzymy sobie dwie puszeczki fasolki. Tak. Oby one. W międzyczasie zdrówko. Druga puszeczka. Tak. I to wlewamy. O nie, nie. Co mi się dzisiaj dzieje, no. Masakra, jeszcze cała fasola nie wleciała. Ja sobie to poza kadrem zrobię, dobra? Tak, pauza. Dobra, dałem tą fasolkę w sosie pomidorowym i trochę papryki. Dam za chwilę przecieru i ketchupu. Tak. O, chcecie zobaczyć, jak ketchup daje, no. To może już dam. Tak, lodówki. O, się odpala. Ketchup najlepszy z Torteksu. Polecam, pikantny. Tak, o. Otwieramy. I lecimy z ketchupem. Dużo ma być pomidorowo. O tak, pięknie. Dobra, pauza. Tak, tak, dałem przecieru, dam pół kostki rosołowej, a niech będzie. Co, to jest trochę, no zdecydowanie, to jest za gęste. Wody dolejemy, a nie dolejemy wody. Dolejemy piwerka. Tak. O, <laughs> no. Za gęste to jest zdecydowanie. No. A i troszkę margaryny, żeby było tłustsejsze. Tak. Nie wiem, co ja robię. Nie mam pojęcia, co robię. <laughs> Teraz pomidory. Pomidory. Lećcie, pomidorze. Pomidory. Tak, pieprzu. Troszkę pieprzu, żeby było pikantne. Troszeczkę. Tak, dużo tego mi wyjdzie. Na czteroosobową rodzina na tydzień żarcia. <laughs> Nie, żartuję. Majeranek. Tak. Majeranek, w pierōny majeranku. I to by było chyba na tyle. Czekamy, aż się ugotuje. Tak, pomieszam, później to pomieszam dokładnie. Niech się zagotuje. Także jest teraz godzina 9. 2 godziny przeżrę do 12 do obiadu i będzie obiad jak nie wiem, ale ja jeszcze wcześniej nałożę i wam pokażę, jak to wygląda. Tak, pauza. Dobra, jak widzicie, fasolka już bulgocze, czyli już jest gotowa. Można podawać. Fasolka po niby bretońsku, ale na tak jak ja robię. Tu mam talerz, podaję to z chlebem. Wyłączam, wyłączyłem i podaję. A jeszcze skosztuję, czy jest dobra. No super! Pyszna, taka lekko kwaśna, ale pyszna, pikantna, dobra. Podaję. Tak, trochę na drugie śniadanie sobie naładuję. Troszeczkę, o, takie fajne mięsko z niedzieli, co zostało, i pięknie. I piękny obiadek. Śniadanie drugie. Do tego pajda chleba, tak. I mamy pyszną fasolkę po pajowsku, niech będzie. Nie bretońsku, tak. Bo ja jestem Paja, jakby kto nie wiedział. Taki pseudonim mam. Dobra. Tak to się prezentuje. Piękna fasolka. A z wami się żegnam. Piesek tam harcuje, jak widzicie, wyrwał mi całą wykładzinę z podłogi. No. Tak. Dobra, to na razie. Aha, łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja i na razie, hej, cześć, na razie. O, widać mnie w odbiciu, <laughs> jak macham ônego czajnika, tak. Na razie.